Halo? Pobudka, dziewczyny. Dzień taki piękny, a wy jeszcze śpicie? No już! Wstawać! Nie, dobra, nie będę taki wredny, da mi posłać w ogóle tam. Wait a second. Okej. Chloe chyba nie śpi! Na to wychodzi, że Chloe nie śpi. O.
I cannot believe you fell asleep so fast. How dare you?
I know you were beat down after the day with me, and Blade Runner is a pretty grim movie to watch at night.
Czyli Chloe jednak odleciała.
Do you think Deckard is a replicant?
W sensie odleciała, że zasnęła.
Sorry, I can see you're not wide awake like me.
No, I'm sorry I crashed so hard. Were you okay?
I do have a mother and father when you're not falling asleep on me.
You are a bitch in the morning.
It's the company I keep. Yesterday was such a blast.
It was great seeing you.
I know things were different when we were just dorky kids, but being with you made me feel like when we were little pirates, jumping and running through the forests again. It meant a lot to me just to chill out with you and bullshit. <sighs> Fuck. I'm getting my regular head pains. Can you <laughs> pretty please go upstairs and get my morphine injector in the bathroom?
Morphine injector?
It's total Star Trek shit. You can't even see the needle. Seriously, I need it. My parents keep the swag upstairs because they think I can't get to it. But you can, Max. Like a pirate, right?
I'm on it, Chloe.
Da się zrobić, skoro potrzebujesz, no to przyniosę ci. Dobra, to w międzyczasie zobaczmy, jak się zmienił dom Chloe jeszcze w międzyczasie. Czy się w ogóle zmienił? No jest i William. Żywy. No cóż, dobrze go widzieć w sumie. O, możemy z nim porozmawiać.
Hey, William. Am I bothering you?
Why, yes, Max, I love going through bills. Kidding. How can you bother me? I haven't seen you in forever.
Tak, każdy lubi rachunki.
I know. You look exactly the same. <laughs> It's so cool.
Good, or I'd be scared if I didn't look like me. <laughs> Of course, you seem more adult now. So what's on your mind?
Może zacznijmy od Chloe.
I don't know how to say this, but I'm truly sorry about what happened to Chloe.
Me too. All it takes is a few minutes to change a girl's whole life. But she's alive. And she's been a trooper.
No, William, generalnie dobrze, że jesteś, no. Kurczę, no strasznie mi się podoba poznać Williama.
She's amazing. I'm so glad you're here to help her. And be her father.
I'm so glad Joyce is here to help us both. Max, I just hate to think of what would happen to Chloe if I wasn't here.
William, I just want you to know that whatever happens, I'll always be here for Chloe.
No, my wiemy, co by się stało.
Always.
I know you will, Max.
Okej, to było tyle w temacie Chloe. To może pokój opieki właśnie, w którym właśnie przybyła Chloe.
I was impressed by Chloe's room and all the high-tech equipment.
You should be. We could buy a few mansions for what it all costs. The insurance helps, but I don't know, Max.
I know it must be hard on you guys financially.
These bills are more like crushing. We have to mortgage our home, and that's pretty scary. But we'll get through it. Price is always right. Get it? No?
No, trochę smutno to słyszeć, to co właśnie mówił William, ale no. Nie no, skoro tak mu zależy na córce, no to ja rozumiem to wszystkiego poświęcenie. Nie wiem, gdybym ja miał dziecko, to pewnie też bym, no, starał się, aby po prostu, aby jak najbardziej, no, ułatwić mu po prostu życie właśnie w takim stanie, jakim jest obecnie, no. Chociaż kij go tam wie, czy ja w ogóle <laughs> będę miał dziecko. Okej, naśmiewanie się z samego siebie, rozdział 842.
Being around you and Joyce again is so nostalgic.
Nie żebym lubiła po sobie cisnąć.
Very old school, as they say. <laughs> I think it's great for Chloe to see you. Makes Joyce happy, too. So it's not all bad news in Arcadia Bay. Or is it?
Okej, szalejąca pogoda, rodzina Prescottów. Możemy oczywiście jeszcze ewentualnie porozmawiać, ale w sumie niespecjalnie mnie to interesuje, szczerze mówiąc.
I have to go see if Chloe needs anything. It was so great talking with you again.
<laughs> You act like it's the last time. And please, keep me from these bills whenever you want.
Aha, okej. O, Wiktoria. Aha, chcieliśmy się upewnić i byliśmy tobą przyjęci. Jeśli chcesz porozmawiać, i porozmawiaj. Aha. Okej, czyli Wiktoria generalnie, no, jest taka się strasznie nie przejęła tym, że odeszliśmy tak szybko, ale z drugiej Nie, po prostu się przejęła i chętnie z nami porozmawia. Nawet mimo tego, że jakby ją tak trochę zlewamy, no, w tym momencie, na rzecz Chloe. O, klucze od samochodu.
To think that our destiny is linked to goddamn Keys.
No, trochę tak. O! A to zrobiliśmy pod koniec trzeciego epizodu.
Yep, that's the same graffiti from before.
No nieźle. O, a co w gazetach piszą? Jeśli można zobaczyć rzeczywiście.
These whales are just a preview of the tornado to come. And the Prescott Foundation? Jesus.
Fundacja Prescottów? Wait a second, gdzie... O, jest, na samym końcu. Prescott Foundation has vowed to provide extra research funds given the local scope of this eco-mystery. Okej. Prescottowie mają fundację?
Rachel Amber is even missing in this reality. I guess I can't change everything.
Ale tak czy inaczej Rachel jest w sensie zaginęła, no. Rachel tak zaginęła. No, czyli jednak nie wszystko się zmieniło w tym tutaj wymiarze. O, a tutaj papiery tego.
They might get their own home taken away because of medical bills. That's terrible.
Aha. Zaleganie z płatnościami. No, to naprawdę nie wygląda za dobrze. Ale dobra, my chyba mieliśmy ten. O, coś tutaj dalej?
Damn. This is just for Chloe's basic supplies.
O, matko jedyna. Po prostu wszędzie zaleganie z płatnościami. Wszędzie! O matko. Naprawdę tragiczna sytuacja w wypadku rodziców Chloe. Ja im strasznie współczuję w tym momencie. Ale z drugiej strony wszystko dla dobra córki. Jestem w stanie to jak najbardziej zrozumieć. Dobra, ale poszukajmy tej morfiny całej. Tego zastrzyku. Dobra, ale gdzie może być? Dobra, może tutaj w tym pomieszczeniu? Gdzie normalnie jest pokój Chloe. Kompletnie opustoszały. No dobra, nie kompletnie, są kartony wszędzie. Kartony, kule. O, jakiś list jeszcze.
Too bad Joyce and William can't get any help from the Prescott Foundation.
Aha, list od rodziny, wyrazy współczucia i wsparcia.
They bought crutches for Chloe, hoping she might walk again.
Nie, no naprawdę nie mam co mówić, ciężki temat. Nawet nie zamierzam niczego tutaj mówić, ani nic. O.
I guess we stopped growing up together.
No, w sumie trochę na to wygląda. Ale dobra, może jak usiądziemy na tej szpuli, to może, nie wiem, będą jakieś przemyślenia albo coś. Uff, co zrobić w tej sytuacji? Co zrobić?
I'm still overwhelmed by this new reality.
No, strasznie.
And I feel so guilty for putting Chloe and her family through this. I could give Chloe the choice of keeping William alive, but that would be cruel. But then I see that they're a family again, and who am I to judge?
No to nie wiem, Max, znajdź może jakieś zdjęcie, gdzie Chloe dostaje kluczyki od samochodu i nie wiem, weź je schowaj albo coś. Przecież masz tą swoją zdolność, czyż nie? Że można za pomocą zdjęć po prostu przenosić się do danego okresu w czasie. Zrób to, nie dopuść do wypadku, w którym... A nie, czekaj, czekaj, zaraz, zaraz! Bo przecież jak... Bo przecież jeśli zrobimy tak, że nie dopuścimy do wypadku, w którym właśnie Chloe cierpiała, no to... Znowu namieszamy w czasie i znowu pewnie trafimy do jakiejś jeszcze bardziej posranej rzeczywistości. I ciut wie, co się właśnie stanie z Max. Znowu. Czy może nie wiem, czy będzie jakiś, nie wiem, czy może ona będzie pankówą albo coś? A ciul wie już naprawdę, co by się stało w tym momencie.
How's it going, Time Tripper? It's funny. I think I look older.
W sumie trochę na taką starszą wyglądasz, no. W tym ubiorze i w ogóle. Ale poszukajmy w końcu tych zastrzyków.
Bathroom looks almost the same. Just more medicine.
Dobra, tutaj po prawej stronie ma, może po lewej?
Here it is.
No.
I never thought I'd be delivering morphine to my best friend.
No, a kto by to przewidział? Kto by kiedykolwiek przewidział... Ale wiecie co, bądź kulturalni i zgaśmy za sobą światło. Kto by przewidział, że w ogóle będziesz miała moc przewijania czasu? I takiej manipulacji nim. Kto to przewidział, powiedz ty mi? No nikt nie przewidział. Także no niestety, ale no takie rzeczy się trafiają. A ciekawe, a właśnie, mogę wyjść na dwór? Mogę wyjść na dwór. Zobaczmy, może coś tutaj będzie. A? Ej, tutaj huśtawka była. Co się stało z huśtawką, właśnie?
Oh man, the swing is gone now. It must have been sad for Chloe when William took it down.
No, w sumie pewnie została sprzedana ze względu właśnie na chorobę Chloe. Znaczy wypadek Chloe.
Chloe actually moved our drawing so she could see it from her room.
Chloe.
No to raczej nie Chloe przesunęła, tylko nie wiem, William pewnie najprędzej. Wiecie, wspomnienia i w ogóle. O. A psiak wcześniej zmarł.
I'm sorry, Bongo Kitty. But you passed on before I changed this reality.
No w sumie trochę tak. What? Martwe ptaki?
Look at all these dead birds. It's happening here too.
Ej, dobra, to mi się trochę nie podoba, że... Co się dzieje w ogóle? O, dom.
The house looks so great. William finally had the time to paint the house and fix up the garden.
No, w sumie wszystko na to wychodzi, ale... Dobra, wiecie co, może zanieśmy już naprawdę tę morfinę i w ogóle. Bo Chloe jej bardzo potrzebuje. Nie ukrywajmy. Dobra, no to ciach. Chloe, dawaj żyłę.
Finally. Give me the blue pill.
I'm sorry. I'm nosy, but not precise.
Go ahead and plug it right in. It's so easy. And painless.
Okay, but get ready to yell for your folks if I screw up.
Oh, trust me. I will.
Max, błagam, nie spieprz tego.
Of course, my pain just keeps getting worse. But you caught me on a good day. Max, I'm so grateful that I'm even able to hang out with you. See, I'm getting mushy. I'm already high. <laughs>
You're so adorable. Do you want anything else?
Stop me if I'm being too emo, but can you grab one of the photo albums over there? I'd like to check out some old pictures of us when we were kids.
Please. My diary is like emo ground zero. Plus, Max Caulfield does not pass up a photo op with Chloe Price. Ever.
O, album ze zdjęciami, wspomnienia i w ogóle. Jak słodziutko. Dobra, bierzemy. I powspominajmy ewentualnie te czasy, kiedy wszystko było dobrze. Kiedy to właśnie ten... Kiedy to właśnie jeszcze Chloe była jeszcze w pełni sprawna. To może być trochę przykre jednak mimo wszystko. Że kiedyś się było sprawnym, teraz już nie można nawet niczym ruszyć.
Is that okay?
Poza głową.
Oh my god, look how little we are there. We look like toys.
I remember that day by the lighthouse.
My dad was pissed at us. He actually tried to give us a timeout.
And you laughed at him. <laughs> My dad would have banished me.
Okej, coś jeszcze ewentualnie możemy zrobić tutaj? Bo gra nam niby daje możliwość rozglądania się, ale wygląda to, że nie. Turn page. Przewróć stronę.
Whoa, awesome picture. We look so badass in our pirate gear.
We should have taken over Arcadia Bay when we had the chance.
You are a pirate.
There's still time for you.
Dobra, coś dalej? O, dziękuję. Znowu mi gra daje możliwość przewrócenia strony. No to zrobię tak, bo w sumie nic innego nie mogę.
Oh man, there we are making pancakes. I love that shot of us. It's hard to believe my dad took that picture only 5 years ago.
Literally seems like yesterday.
I wish it was.
Me too. This photo.
O w mordę, to zdjęcie!
Maybe I could...
Listen, Max. My respiratory system is failing, and it's only getting worse. I've heard the doctors talking about it when they thought I was zonked out. So I know I'm just putting off the inevitable while my parents suffer along, and I will too.
Jesus Christ, nie wyłączyłem Facebooka.
This isn't how I want things to end.
What? What are you saying?
I'm saying that being with you again has been so special. I just wanted to feel like when we were kids running around Arcadia Bay and everything was possible, and you made me feel that way today. I want this time with you to be my last memory. Do you understand?
Co?
Yes, I do.
All you have to do is crank up the IV to 11.
Co? Czy Chloe chce popełnić samobójstwo? Eutanazja? Słuchajcie, znacie moje zdanie odnośnie tego, że nie wolno się poddawać, chociażby nie wiem co. Ja rozumiem, sytuacja Chloe jest ciężka, że to tylko no... Jak odmówię, to tylko przedłużę jej cierpienie, ale z drugiej strony no... Ale z drugiej strony chyba nie po to się jej rodzice starali, żeby no... Tak po prostu Chloe stwierdziła, że ten no... Żeby tak po prostu wziąć i... Postanowić się po prostu zrezygnować z życia, no. Tak po prostu się poddać, no. Nie, ja uważam, że Chloe nie powinna tego robić. Nie, zdecydowanie odmawiam. Ja bym w sumie w życiu też bym tego nie zrobił.
I can't. It wrecks me to see you in any pain, but I don't have any right to do this.
I'm an adult. I'm giving you the right.
But Joyce and William,
I already said my goodbyes to them, but they won't honor my wishes. You will, right?
I can't kill you with an overdose.
Max, I'm dying from my illness, not my dosage. This accelerates the process. I'd rather go out on a wave than a rock. And I want my best friend to help me out.
I am going to help you, but not like that. You have to believe me, Chloe.
Why, Max? You're just bailing on me like everybody else. Why don't you go now? You've been wanting to since you got here, right? So go and don't come back.
Chloe, I am never leaving you again.
No, Chloe może stroić fochy i w ogóle, ale no... Ale z drugiej strony, no... Ja bym w życiu nie zgodził się na to, żeby ktoś, no ten... Żeby ktoś... Nie, inaczej. Ja bym w życiu się nie zgodził, gdyby ktoś mi powiedział, że chce właśnie odejść z tego świata, żeby właśnie przeprowadzić eutanazję. To ja... Nie! W życiu bym się nie zgodził. Gdyż ja uważam, że zawsze jest jakiś powód, żeby żyć. Zresztą o tym mówiłem, że też przy okazji przy końcówce drugiego epizodu, że zawsze jest jakiś powód, żeby żyć i że zawsze warto być silnym i mimo wszystko, no... No nie no, żyć do końca, no. Cieszyć się życiem właśnie jak najdłużej. Stąd też właśnie moja decyzja. Dobra, no to wracamy do naszej rzeczywistości prawdopodobnie. No niestety. Ale trzeba się wrócić do naszych czasów. Okej, znowu skupianie za pomocą A i D. Ciach, ciach i... Okej, leci.
Someday Dad'll get one of them newfangled computers.
I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper.
No, dzwoni telefon, William weźmie króciki, no i niestety, ale...
Hello?
Stanie się to, co się stanie.
Hey, honey. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up.
Ale ja nadal obstaję za wersją, żeby ten...
That's $1 for the swear jar.
You mean your car garage?
Żeby znaleźć zdjęcie, gdzie... Sprzed wypadku Chloe. O, właśnie.
Aha! You can't hide from me forever. And no Chloe and Max wine tasting session.
Dad.
Don't blow it, because tonight your mother promised to make us a world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be with her, right?
She's never leaving me.
That makes all of us.
No najgorsze jest teraz to, że Max dokładnie wie, co się teraz stanie.
Max, you are being so fucking strange. Like you're never gonna see us again.
Chloe, I'm so sorry. I tried to make things different for you. I did try. I'm sorry.
I don't know exactly what you're talking about, but come on. You have made things different, like my whole life. You're my best friend. I've got you and a great family. What's to be sorry for? We'll be best friends forever. And when we grow up, we're taking over the world.
Listen, whatever happens, I want you to be strong. Even if you feel like I wasn't there for you. Because I will never abandon you, Chloe. I'll always have your back. Always.
Oh, Jesus Christ. Dobra, no to wracamy. Jesus Christ, William. Naprawdę. Fajny był z ciebie gość, ale no niestety, ale... Ciężko mi jest pozwolić na taką rzeczywistość. No, jest. O, a to już pamiętamy akurat. No. I jesteśmy w domu. I elegancko, że jesteśmy w domu. W sensie w naszych normalnych czasach. Dobrze jest wrócić właśnie do naszych normalnych czasów, bo wiecie, no. Mimo wszystko...
Chloe!
Jednak ta Chloe jest lepsza.
Oh yeah, now you suddenly want to kiss me? You had your chance.
I'm so glad you're here.
You sound high, but thanks for the morning grope. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together.
No kurde, no naprawdę. Czy nie wolicie tej Chloe od tej alternatywnej?
Forget we've done all this? I hope you weren't messing around with time while I was sleeping.
Not anymore. I'm just spaced out too. Welcome back to the real world, Max.
A je. Dobra, coś jeszcze ewentualnie powiesz?
I don't think I can ever tell Chloe about what happened.
No w sumie... Albo nie, bo Chloe tak nie uwierzy, dobra.
Let's look at the big board and see all our pieces in the puzzle so far.
Dobra, to generalnie kontynuujemy nasze śledztwo, które zaczęliśmy w trzecim epizodzie razem z Chloe. Ale kurde, czy powiedzieć jej o tym wszystkim, czy może niekoniecznie?
I lost all this shit.
O, foto! Lovely! Ciach, proszę bardzo. I jest fotunia. Proszę bardzo. Okej, zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, to mamy to. Ciach, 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 ciach. Let's never do the time warp again. No, racja! Racja. Nigdy więcej nie manipulujmy czasem. Okej. O, SMS od Chloe, to, to, to. And that was no emoji, okej. Okej, ojciec. Okej, czy jakiś anonim? Napisał SMS-a do naszego ojca. Okej, to nie wygląda dobrze. O, Juliet. Dobra, co Juliet tam? To, to, to. Feel free to call me anytime, to, to, to. Aha. A, w sumie nic szczególnego. Dobra, coś tutaj jeszcze? Aha! Fajny SMS do Justina. Sasata do papa. Nie wiem, może to jest jakiś skrót do czegoś, albo nie wiem, może rzeczywiście mu jego telefon napisał sam coś i po prostu wysłał? Max Wax. Okej, też fajnie. Okej, pytania o Franka. O, Kate. Dobra, gdzie my skończyliśmy? To, to, to. Aha, czy mam nadzieję, że chcesz mnie odwiedzić. Mhm. Okej. Wszyscy tęsknili za... Ej, właśnie, królik! Królik! Mam tylko nadzieję, że go nie roztyje ani nic. Tak jak to zrobiłem z kwiatkiem w trzecim epizodzie. Że go zalałem. Okej. O, Warren coś jeszcze napisał. O, to, to. Okej, A minus. A, Warren się chwali generalnie oceną i... Okej, jeszcze raz, że każdy dostał A minus. Wiesz co, Warren? Ty się powinieneś cieszyć generalnie, że pod koniec plusy czy minusy się nie liczą. Także A minus to jest tak, jakbyś dostał piątkę. Czyli po prostu, że jakbyś dostał A i w ogóle tam... Dobra, cokolwiek, mniejsza z tym. Dobra, a skoro nie możemy pogadać ani nic. Kubek, tutaj z kawką, papiery w śmietniku. No ale generalnie Chloe by się chyba trochę posprzątała na tym biurku, bo rzeczywiście jest syf trochę. Dobra, ale zajmiemy się naszą tablicą i co my tutaj mamy za rzeczy?